Na serwerze Majestic RP zawitała majówka. Z tej okazji od 30 kwietnia do 4 maja wiele aktywności jest premiowanych. Dostaniemy za tą samą robotę dwa razy więcej nagród. A ja w tym materiale zaprezentuję wam, jak wycisnąć z tego najwięcej jak się da. Zagranie na serwerze Majestic jest banalnie proste. Serwer nie ma whitelisty, więc wystarczy, że założycie konto. Wchodzicie w link, który znajduje się w opisie, potwierdzacie, że macie GTA 5, wybieracie serwer oczywiście polski, wpisujecie potrzebne dane, oczywiście kod promocyjny bachus, rejestrujecie się, pobieracie launcher i możecie grać. A więc tak, jeżeli pracujecie we frakcjach, czyli na przykład policja, FIB, wojsko, czy też szpital, dostaniecie za tą robotę dwa razy więcej kasy. Kasy dostajecie co godzinę aktywnej gry. Jeżeli chcecie sprawdzić, ile wam brakuje do wypłaty, wchodzicie w F2, zakładka postać następnie, teraz zakładka główne i tutaj macie czas do wypłaty. I co godzinę aktywnej gry dostajecie dwa razy więcej kasy. Kolejna premia za pracę jako górnik, inkasent, kierowca autobusu, kierowca ciężarówki, listonosz, a także śmieciarz. Dostaniesz dwa razy więcej kasy. Ja wam osobiście polecam pracę jako śmieciarz. Najlepiej, jeżeli jeszcze macie grupkę znajomych, bo wtedy zarabiacie więcej i tę misję robi się bardziej przyjemnie. Możecie właśnie w grupie tę misję wystartować, a raczej tą pracę, ale akurat ja będę grał solo i pokażę wam mniej więcej, na czym to polega. Wynajmiemy sobie śmieciarkę i dostajemy właśnie punkt, do którego musimy się udać. Jesteś na miejscu, warto sobie podjechać tyłem najbliżej jak się da, bo wtedy możecie wyjąć i wrzucić z powrotem do śmieciarki. Zobaczcie, akurat ja się tak ustawiłem, że klikam E i E. Mogę stać w miejscu. Im dalej jest oddalony śmietnik od waszego ostatniego punktu podróży, tym więcej kasy dostajecie. Hajs tej pracy zależy także od waszego poziomu śmieciarza. Możecie sobie podejrzeć w zakładce F2. Tutaj macie zakładka postać, są umiejętności. I tutaj właśnie macie pracę jako śmieciarz. Ja akurat mam poziom trzeci, więc zarabiam troszeczkę więcej. Kolejny śmietnik był blisko, więc tej kasy aż tak dużo nie będzie. Ale zawsze coś, po 140, nie? Ja mam kilka worków, jak się nie mylę, jest ich 7 albo 8. Pyk. I to będzie ostatni raczej. Dokładnie. I teraz wsiadamy. I idziemy kolejny punkt. O, też blisko. Kolejne. Teraz po 107 dostajemy. Oczywiście tych worków trochę jest, więc prawie tysiaka za jeden kurs mamy. Takie proste, szybki, nawet nie 2 km.
I znowu coś w mieście. Oczywiście wiecie, czy jest długi kurs, czy jest krótki kurs, hajs tak samo się rozkłada, nie? Bo się przelicza na ilość przejechanych kilometrów. Tylko wiecie, pojedziemy gdzieś daleko, długa trasa i potem dostajemy ogromne kwoty za każdy worek, to robi to wrażenie większe, nie? A czy macie krótkie kursy, czy długie? Na to samo wychodzi. Jedynie różnica jest taka, że nagroda jest troszeczkę większa, bo jest bardziej odwleczona w czasie. To akurat jest śmietnik w takim miejscu, że trudno się do niego dostać, ale możliwe, że trochę oszukamy system i polecimy sobie w ten sposób. O, dobra. I chyba będę w stanie przez ścianę nawalać. Zobaczmy. Bo to jest strasznie jest dziwne podejście, nie? I? Nie, nie ma szans niestety. A może w ten sposób? Niech da radę? Pyk. No, wychodzi tak się szybciej. Jeżeli miał naokoło biegać. Po 140 za worek. Okej. Przyjemnie, przyjemnie. 5 kilosów. Okej. No, powiedzmy, że jest git. Już bardziej nie eksperymentujmy. Podskoczmy sobie tutaj i zobaczmy. Po 5 kilosach, ile będę miał za jeden worek? No właśnie, 227. Zdecydowanie więcej. Ale jak mówię, no, ten hajs przelicza się na kilometry, nie? Więc dłuższa trasa, większa nagroda. Mniejsza trasa, mniejsza nagroda. Ale to jest proporcjonalne, więc się nic nie traci, jeżeli ma się krótsze trasy. Wręcz się może nawet zyskuje, bo krótsze trasy szybciej levelują waszą pracę. No bo każdy worek daje wam jednego expa do pracy. Więc szybciej wbijecie level, więc szybciej będziecie levelować. Nie chciałem sklepu akurat otwierać. <laughs> Dobra. Tyle, lecimy do kolejnej pracy. Ale nie ma co się oszukiwać. Najlepszą pracą ze wszystkich jest oczywiście praca jako kierowca ciężarówki. Tutaj zarobicie najwięcej. Macie do wyboru 3 pojazdy, ale jeżeli chcecie zarobić najwięcej, potrzebujecie mieć swojego sprintera. Możecie go kupić sobie w Majestic Motors za cenę 8000 Majesticów, jak się nie mylę. W tym miejscu znajduje się właśnie ten salon. I dzięki niemu zarobić naprawdę mnóstwo kasy. Zobaczcie, ja mam swojego. I teraz sobie tutaj wsiądziemy. Dostaniemy punkt, do którego mamy się udać po dostawę. Po załadunek dokładnie. I tutaj naprawdę jest różnica, czy macie krótki kurs, czy daleki. Na premii będziecie zarabiać tutaj nawet po 6000 za jeden kurs.
Pogięte. A to jest bardzo szybkie, szczególnie jeżeli właśnie macie sprintera. Proszę bardzo, 13 kilosów, najlepszy możliwy kurs mi się trafił. Jadymy! Sprinter jedzie, z tego co pamiętam, około 230 km na godzinę. Więc jest bardzo szybki. Tak, zobaczcie, 231. Jadę cały czas. Na maksymalnym ulepszeniu. Wlatujemy na pełnej i zobaczcie. Cyk, zatrzymujemy się w ułamek sekundy, nawet szybciej. <laughs> Zobaczcie, ile kasy wpadnie nam. Na taki jeden kursik. I to w miarę szybki. Wbrew pozorom, mimo że jedziemy na drugi kraniec mapy, no to tym sprinterem jest to strasznie szybkie. 6,5 tysiąca, zobaczcie. Piękne. Walimy sobie jeszcze jeden kursik. Zobaczmy, ile kilosów będziemy mieli tym razem do przejechania. Też widzę, że jakaś podwójna liczba, ale zielona strefa mnie zasłania. 12 kilosów. Spoko. Jak najbardziej. Chętnie podejmę się tego kursu. Nie minęło nawet 8 minut, a już zaliczyłem dwa kursy. I łącznie zarobię około 12 koła, więc zarobek jest przepotężny. Szczególnie jeżeli właśnie macie jeszcze sprintera. No, 5600 za ten kurs. Nice! Kolejna premia jest taka, że dostajecie dwa razy więcej drewna z pracy jako drwal. W zależności od tego, jaki macie poziom drwala, albo idziecie do lasu numer 1, 2, 3 albo 4. Ja akurat mam poziom drwala numer 3, więc będę leciał do lasu numer 3. Bierzemy do rąk siekierę, kupujemy ją u drwala albo na rynku i tniemy. Jak już się natniemy, no to mamy jeszcze kolejne cięcie, tylko tym razem z większym pomyślunkiem musimy gałęzie rozwalić. I zobaczcie, zamiast jednej kłody dostałem dwie. I w ten sposób właśnie to będzie działać cały czas. Zamierzam policzyć, ile czasu mi zajmie właśnie naładowanie do maksa sprintera, a także mojego EQ. Okej, zmiana planów. Bo zobaczcie, mój topór jest już zbyt bardzo uszkodzony. Nie nadaje się do niczego, żeby go wyrzucić. Tyle mam drewna tutaj, a w samochodzie mam jeszcze tyle drewna. Zobaczcie, że przekroczyłem limit, bo ogólnie jest tak, że jak macie tutaj drewno, no to ono zalicza się tylko jedno, ale są dwa. Zobaczcie, wyjmę drewno, albo nawet dołożę. I zobaczcie, dokładam jedną sztukę, ale w EQ mam dwie. Więc jak wrzucam tutaj, no to się zaliczają dwie. Kolejne dorzucam, zaliczają się kolejne dwie. I muszę przez to przekroczyć limit wagi. Więc sprintera załadowałem do fulla tak jakby, ale nie do końca. No i teraz mogę sobie to wyciągnąć z tego pojazdu do mojego EQ i polecimy sobie na rynek i to sprzedamy. I zobaczymy, ile hajsu zarobię. 55 minut mniej więcej, powiedzmy, że to robiłem. Dobra. No sprzedamy.
I lecimy. Rynki są trzy, jak też pamiętam. Tak jest, pierwszy jest tu, drugi jest tu i trzeci jest tu. Okej, dobra. Lecimy. Oczywiście kłody możemy także sprzedać innym graczom, ale ja nie jestem fanem tego rozwiązania, wolę sprzedać natychmiastowo te kłody na rynku. Chociaż czy natychmiastowo? No właśnie, możliwe, że nie natychmiastowo. Już tłumaczę, o co chodzi. Ceny różnych produktów na rynku różnią się w zależności od czasu. Raz mogą być ceny większe, raz mogą być ceny mniejsze. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. Czy ceny są w miarę opłacalne? Drwal znajduje się tutaj.
I must call upon you once again.
Love the view from up here.
I jak to wygląda? 125 jest za kłodę dębową, a ja mam brzozową, ok. 164. Czyli cena jest ok.
Living in Umbra District toughened me up.
Ok, mogę sprzedawać. Wciskam sprzedaj i wszystko poszło mojego zeku.
Prowler's shadow is worse than cloud this day.
15 koła dostałem. A to nie jest koniec, bo jeszcze mamy oczywiście w naszym pojeździe. Więc tego. I kurde, ten hajs będzie opłacalny strasznie. Ej no, naprawdę. Bo 15 koła dostanę za jedno zapełnione EQ, tak? Czyli łącznie... Wow. To może być nawet bardziej opłacalne niż kierowca ciężarówki. Ciekawe. Czytajmy kolejne. 15 koła. Więc już mamy 30, nawet 31 prawie. Zobaczmy tutaj. Ile tego będzie. Mhm. Oczywiście, wiecie, dałoby się jeszcze upolować lepszą cenę na tym rynku, ale ta, którą aktualnie mamy, jest w miarę satysfakcjonująca. Więc zobaczmy. Nowy towar. I wtedy się zmieni cena, nie?
I will not always be here to carry the vanguard upon my shoulders.
Ale my sprzedajemy teraz. I 10.
One day another Titan will have to bear the weight.
Więc było 31 powiedzmy.
Perhaps.
41.
Some beautiful views out here.
41,5 tysiąca. Mniej więcej zarobiłem w ciągu godziny.
Miracle
Łącznie z załadowaniem splitera.
Mark has mastered the art of the perfect cup of tea.
Nice.
He knows just how I like it brewed.
Nice. Łącznie z sprzedażą, nie? Wow! 41 koła na godzinę? To jest bardzo dobry zarobek. Dwa razy więcej dostaniecie także grzybów. W zależności od tego, jaki poziom macie grzybiarza, udajcie się na spot numer 1, 2, 3, 4, 5 albo 6. Ja akurat mam poziom numer 3, więc tutaj się właśnie udaje. Jedyne, co jest wam potrzebne, żeby zbierać grzyby, to nóż. Taki zwykły myśliwski. Wybieracie i możecie właśnie zbierać grzyby, które rosną po lesie. I zobaczcie, ścinam pierwszego grzyba i za chwilę do eku mojego wpadną dwa grzyby. Taka magia. Więc proszę bardzo, są dwa grzybole. Akurat one się nie łączą. Uzbieramy sobie jedno pełne eku i zobaczymy, ile z tego kasy dostaniemy.
Ile czasu nam to zajmie też oczywiście przy okazji. Ostatniego grzyba zbieramy. Minęło 11 minut. I mamy EQ pełne. Zobaczymy, za ile hajsu jestem w stanie to opchnąć. Tutaj także cena rynku różnią się od czasu. Jakby co. Tutaj jest stanowisko. Zobacz, nowy towar za 36 minut, ale czy aktualna cena jest spoko? 55. To jest słaba cena. Zdecydowanie. Więc ja chyba sobie poczekam ten czas i sprzedam to po wyższej cenie. Bo zobaczcie, że grzyb, który jest na poziomie drugim, kosztuje 60. Nawet grzyb na poziomie pierwszym kosztuje 63, a grzyb na poziomie trzecim jest tańszy nawet od poziomu pierwszego, więc jest zła cena, bardzo zła cena.
A bald guy is a little scary.
Czekamy sobie ten czas.
I try to stay.
Minęło trochę czasu, zobaczmy, jak sytuacja się zmieniła. I... No nie! Kurde! Zobaczcie, po raz kolejny słaba cena jest. Grzyb z poziomu drugiego jest warty 104 dolary, a tylko 57. Ale lipa. No. Więc lepiej byłoby te grzyby przetrzymać, no bo one jest szansa, że będą warte ponad 100. No ale dobra, sprzedajemy. 5000, no ale dałoby zrobić się nawet 10 i w sumie, patrząc na to, ile to czasu zbierałem, jeżeli wyczekamy dobrą cenę, no to jest będzie nawet bardziej opłacalne niż drwal. No, niezłe to jest. Pracując jako rolnik także dostaniemy dwa razy więcej plonów. Jak dopiero zaczynacie, to jedyna praca, jaką możecie się podjąć, to zbieranie pomarańczy. Żeby to zrobić, musicie najpierw się przebrać. Jak już macie strój, no to udajcie się na pole, na którym rosną te właśnie pomarańcze. Może być to na przykład to oto miejsce. I teraz tutaj możemy je zbierać. Klikamy na pomarańcze i do naszego EQ wpadają. Tutaj zobaczcie, po dwie sztuki. Ok, no to zbieramy całe EQ. Zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. Ogólnie możecie zbierać to w ten sposób, że podbiegacie do drzewka, odbiegacie i zbieracie ponownie. Z jednego drzewa możecie dzisiaj pomarańcze zebrać. Już podjechałem na rynek, mam pełne EQ. I proszę Państwa, 11 minut zajęło mi zapełnienie całego EQ i pomarańczami. Teraz już sobie sprzedamy i zobaczymy, ile kasy dostanę za to. Zobaczmy, chwila prawdy. Tutaj także ceny się zmieniają, ale akurat to są minimalne, powiedzmy, zmiany. Teraz jest po 30. Ej, to strasznie dużo. Wydaje mi się, że kiedyś cena orientowała się między 19, 18, 20. A teraz 30 ponad jest? Wydaje mi się, że to zostało zwiększone, okej. No i dostałem 6000 w 11 minut.
Też dobry wynik. Praca w kamieniołomie to jest bardzo dobra rzecz. I to chyba jest najlepsza rzecz, jaką możesz podjąć się podczas tej aktualnej premii. No bo tak, tutaj podchodzisz sobie, kupujesz sobie kilof. I to ci starcza już do końca twojej gry. Tak naprawdę. Teraz żeby kopał takie rudy i z niej wypada ci żelazo, może wypaść miedź, może wypaść cynk, może wypaść także srebro i najważniejsze złoto. Zaraz sobie spojrzymy na rynek i pokażę wam, ile poszczególne rudy są warte. No i oczywiście podczas aktualnej premii dostajecie tylko dwa razy więcej, nie? To strasznie dużo waży, więc warto przyjechać jakimś pojazdem z dużym bagażnikiem. Ale no jeżeli wypadnie wam złoto, no to naprawdę jesteście w stanie mnóstwo hajsu zarobić. Czasem jest taka akcja, że złoto w ogóle nie wypada przez godzinę, a czasem jest taka akcja, że w ciągu godziny tego złota macie z 8 na przykład, nie? No i podczas tej premii to przełożyło się na 16 złota. Czyli to byłoby ponad 300 tysięcy, proszę państwa. Więc naprawdę da się mnóstwo hajsu tym zarobić. Wiadomo, teraz będzie ceny złota minimalnie spadną, ale to jest kwestia tygodnia, dwóch i ceny wrócą do normy. Zobaczcie, teraz zostałem srebro. Kopiemy sobie dalej. Ta minigierka jest bardzo prosta, na razie nawalamy lewe myszki, a później musimy kliknąć sobie te poszczególne rudy, które nam się tam pojawiały. No i zobaczcie, mnóstwo osób teraz kamieniowo miejsca, bo to jest najlepszy sposób na zarobek teraz. Zajrzyjmy sobie na rynek i pokażę wam, jak to wygląda z rudami. Złoto aktualnie jest po 9000, czyli malutko. On normalnie kosztuje około 20. No teraz jak widzę, czy spadły. No tak po 15, ok, widzę. 13, 14, spoko. No ale kiedyś złoto było po 25, nie? Po 20. Teraz lekko spadły, ale wciąż to jest bardzo dobry zarobek. Warto teraz na tym przysiąść. Jeżeli chodzi o inne rudy, no to srebro jest mało warte, miedź jest mało warte, cyn też mało warty, cyna raczej, ale ruda żelaza jest warta sporo. Więc wszystkie inne rudy tak naprawdę możecie wywalać na glebę. Jedyne, co was interesuje, to żelazo, a także oczywiście złoto. Widzicie, goście przychodzi ciężarówką, żeby mieć duży bagażnik i ładować właśnie te rudy do paki. I wam też tak polecam oczywiście działać. Zobaczcie, co tym razem wypadnie. Karymary, ruda żelaza, no i gitara. Ruda żelaza i złoto. Te dwie rudy was interesują. I ostatnia premia jest na rybaka. Aby zacząć łowić, musicie udać się najpierw do sklepu wędkarskiego. Tutaj kupić potrzebny sprzęt, czyli wędkę, kołowrotek, żyłkę wędkarską, haczyki.
Przynęty albo zanęty. Teraz lecimy na łowisko. Jeżeli dopiero zaczynacie, oczywiście będzie to łowisko poziomu pierwszego. Akurat jestem doświadczony, więc lecę od razu na łowisko poziomu siódmego. I tutaj macie dwa razy większą szansę na złowienie większej ryby. Więc teraz sobie pojazd tutaj zaparkuję, zamknę nawet bagażnik. I możemy zacząć łowić. Let's go. Jak trafimy sobie w zielone, no to mamy o wiele szybciej tą rybę. No szybciej złapie nam się haczyk, nie? I widzimy, że coś jest. I teraz musimy kontrolować rybę, czyli jeżeli ryba leci na lewo, my klikamy D, czyli w prawo. Jeżeli ryba leci na prawo, klikamy A, czyli na lewo. Czyli musimy w przeciwnym kierunku. I tak nawalamy. Ryby to jest strasznie dobry sposób na zarobek. Nawet na tych niskich poziomach łowienia, czyli pierwszym, te ryby są strasznie drogie, nie? Bo większość osób, które gra na Majestiku, już są bardziej doświadczone, więc łowią na tych lepszych łowiskach, a potrzebują do kontraktów rodzinnych te słabsze ryby. I po prostu je kupują za jakieś chore ceny. Więc warto jak najbardziej łowić od samego początku. Jak mówię, nawet na tych gorszych łowiskach, wbrew pozorom może się więcej zarabiać niż na lepszych łowiskach. Wiadomo, te ryby, które łowicie na tych mniejszych łowiskach, są troszeczkę lżejsze, mniej ważą, ale wciąż jest to opłacalna rzecz. No i proszę bardzo, akurat ja zrobiłem albulę 4 kg. Nice. Więc bierzemy sobie Q, ale możemy także, jak mamy pojazd w pobliżu, dać to do bagażnika od razu. Pyk. I łowimy.
Bachus.
I tym razem ryba waży 3 kg, no prawie 4. Więc też nieźle, ale ona wpadła nam od razu do bagażnika. Zobaczcie. Bierzemy bagażnik i ta ryba już tam jest, więc jest w naszego EQ. Więc można podjechać gdzieś dużym pojazdem i sobie właśnie te rybki tam ładować. Moja finalna ocena jest taka, że najbardziej opłaca się rybak, później kamieniołom, następnie kierowca ciężarówki, następnie jest drwal, grzyby, farma i na końcu są inne prace, czyli na przykład śmieciarka, inkasent, górnik, tego typu sprawy, listonosz, o, na przykład. I oczywiście już nie wspominam tej liście pracy we frakcji, bo to jest akurat rzecz, która wpada wam przy okazji co godzinę aktywnej gry, jeżeli pracujecie właśnie w policji na przykład, FIB i tak dalej. Ale takie prace, które możecie się podjąć i dostajecie wypłatę zależnie od tego, ile przepracujecie, że tak to powiem, no to moim zdaniem tak się prezentuje ta lista, co się najbardziej opłaca. Jeżeli gracie na Majestiku, dajcie znać, co wy byście zmienili na tej liście, a jeżeli nie gracie, no to oczywiście wszystkie linki macie w opisie.